Witam Państwa. Druga część rozmowy przy oknie. Przypominam, że świętujemy 75. urodziny opolskiej Nutricji. Wiodącego zakładu chyba nie tylko w Polsce, ale w Europie, jeśli idzie o produkcję odżywek dla dzieci. Wczoraj wspominaliśmy o początkach, o produkcji kawy, potem ryżu preparowanego, no ale dziś Nutricja znana jest przede wszystkim z produkcji odżywek dla dzieci. Naszym gościem jest dyrektor zarządzający w firmie Andrzej Drosik. Witam pana ponownie, panie dyrektorze.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć, w tej długiej historii 75-letniej, jaki element zdecydował, że Nutricja pozostała? Co prawda pod zmienioną nazwą, bo była Ovita, potem Ovita Nutricja, Zakłady Koncentratów Spożywczych, dziś jest Nutricja, zakład produkcyjny w Opolu. Jak to się stało, że Nutricja nie podzieliła losów takiego potentatu jak Zakłady Naprawcze Taboru Kolejowego, Zakłady Urządzeń Przemysłowych w Nysie, czy wiele, wiele innych firm? Jednak została, jest.
W 1993 roku, w 1993 roku nastąpiła transformacja własnościowa firmy. Firma stała się spółką pracowniczą, a później spółką joint venture przy współudziale kapitału holenderskiej firmy Nutricia. Firma Nutricia chciała inwestować w Polsce, chciała znaleźć się na polskim rynku. Jako firma produkująca odżywki dla dzieci potrzebowała silnego partnera z dobrymi markami, a takimi markami były nasze marki Bebiko i Bobovita. No i w ten sposób zaczęliśmy, ucząc się od Holendrów obowiązujących w Europie standardów. W tamtym czasie jeszcze nie byliśmy członkiem Unii Europejskiej, żeby produkować na rynki europejskie, musieliśmy starać się o specjalne certyfikaty, zezwolenia. To był bardzo żmudny i biurokratyczny proces. Ale mieliśmy szczęście, że trafiliśmy na partnera, który nie chciał stworzyć tutaj hurtowni swoich wyrobów, ale chciał produkować tutaj na miejscu. Biorąc pod uwagę również to, że polski rynek jest bardzo dużym rynkiem.
Mhm. No dobrze, ja znam właściwie wiele firm, które w tym okresie transformacji stały się spółkami pracowniczymi, a niestety upadły.
Ja myślę, że też dużą rolę odegrali w tym całym procesie ludzie. Ludzie otwarci na zmiany, ludzie otwarci na tą transformację. Ta transformacja dzisiaj z perspektywy 30 już ponad lat wydaje się być taka prosta, ale to nie było proste.
Mhm.
To była rzeczywiście zmiana mentalności bardzo wielu osób i tak jak patrzę wokół, rzeczywiście bardzo wiele osób sobie z tym niekoniecznie dobrze poradziło.
Mhm.
Myśmy mieli szczęście, że kierownictwo ówczesne zakładu, jak również pracownicy byli na te zmiany otwarci, potrafili się do tych zmian zaadoptować.
i chcieli wprowadzać te zmiany.
75 lat to w normalnym ludzkim życiu to okres już końca aktywności zawodowej. Jaka jest przyszłość przed Nutricją? Czy być może pojawią się tutaj produkcje dla lotów kosmicznych, dla kosmonautów, bo przecież takie reżimy technologiczne, jakie stosuje Nutricia, z powodzeniem przydadzą się w produkcji żywności dla lotów w kosmos.
Trudno powiedzieć, jaka będzie przyszłość, natomiast patrząc na to, co działo się do tej pory, to, że zakład ciągle się rozwija, że w zasadzie co roku, co 2 lata stawiamy nowy wydział produkcyjny, wprowadzamy nowe technologie, dbamy o planetę, dbamy o środowisko, dbamy o ekologię.
Ekologiczne.
Wydaje mi się, że ta przyszłość jest bardzo pozytywna, że możemy się spodziewać dalszego rozwoju tego zakładu, tej firmy, szczególnie biorąc pod uwagę, że w tej chwili zakład w Opolu jest wzorem dla innych fabryk w grupie. Przodujemy, jeśli chodzi o bardzo wiele takich produkcyjnych współczynników efektywności, jak to się tak bardzo uczenie nazywa, tak zwanych KPI-ów. I jesteśmy bardzo dobrzy, jeśli chodzi o bezpieczeństwo pracy, jesteśmy bardzo dobrzy, jeśli chodzi o jakość, jesteśmy bardzo dobrzy, jeśli chodzi o efektywność. Jesteśmy niekwestionowanym liderem, jeśli chodzi o rewolucję przemysłową Industry 4.0, czyli inaczej mówiąc cyfryzację procesów produkcyjnych. Także no i mamy wspaniałych ludzi. Tutaj nie możemy zapominać o tym, że mamy fantastyczną załogę, która jest otwarta na zmiany, która chce wprowadzać te zmiany, która tak naprawdę lideruje tym zmianom. Myślę, że to jest dobry, dobry prognostyk na przyszłość.
Ciekawe, jak się zakład rozwijał w ciągu tych 75 lat, bo po wojnie tam zdaje się 75 pracowników było przy produkcji tej kawy, a dzisiaj zdaje się jest 750 osób.
To znaczy, to prawda, tutaj jest tak, że zaraz po wojnie wręcz przejęcie zakładu było przez kilkunastoosobową grupę pracowników. Później ten wolumen produkcyjny rósł. Dzisiaj, tak jak mówię, produkujemy ponad 90 tysięcy ton wyrobów w skali roku. To jest bardzo dużo i ta dynamika przyrostu produkcji z każdym rokiem jest zachowana, czyli rozwijamy się.
A jak przekłada się to 500+, bo wie pan, że to miało poprawić sytuację demograficzną w Polsce. Zauważa pan, że więcej tych odżywek się sprzedaje, bo więcej dzieci się rodzi? Przynajmniej z pańskiego punktu widzenia te 500+ to był dobry krok, dobry ruch?
Myślę, że 500+ spełniło swoją rolę, jeśli chodzi o wyciągnięcie wielu rodzin z biedy. Natomiast na pewno nie było to czynnikiem demograficznym. Nie wpłynęło to na demografię. Liczba urodzeń w Polsce spada. Rok do roku spada. W ubiegłym roku była poniżej 300 tysięcy. Więc to jest naprawdę wielki dzwonek alarmowy dla nas wszystkich, co zrobić, żeby ta dzietność się zwiększyła, bo
Ale bankructwo Nutricji nie grozi.
Nutricja produkuje nie tylko na rynek polski. 20% naszych wyrobów trafia na rynek polski, to jest nasz największy klient, to jest nasz największy odbiorca, ale pozostałe 80% eksportujemy do ponad 100 krajów na całym świecie. A tam demografia już wygląda różnie.
No proszę bardzo. To na koniec, panie dyrektorze, na pańskie ręce najlepsze życzenia, dalszych sukcesów, dynamicznego rozwoju. No, przed firmą, jak przed całą gospodarką, nowy ład gospodarczy, ale skoro dajecie sobie radę, to i ten ład gospodarczy nie jest dla was straszny. Uroczystość jubileuszowa odbędzie się bodajże chyba 23 września. Będą na pewno podziękowania, odznaczenia, no, okrągły jubileusz. No i życzę może nie z następnych 75 lat, ale przynajmniej setki w takim rozkwicie.
Dziękuję serdecznie w imieniu swoim i całej swojej załogi. Wierzę w to, że nawet i te drugie tyle nie będzie za dużo.
Bardzo dziękuję. Andrzej Drosik, dyrektor zarządzający Opolskiej Nutricji, był gościem Rozmowy przy oknie. Bardzo dziękuję, do zobaczenia i usłyszenia za tydzień.